Cześć, jest dzisiaj z nami ThinkPhone dwadzieścia pięć. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę, tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, z tego też są ok, ale przede wszystkim może od tego powinienem zacząć. Zapraszam na stronę który smartfon kropka p l. Tam wrzucam pisane testy urządzeń, tego telefonu test też już tam wisi. Jakieś newsy, ale przede wszystkim są rankingi smartfonów w różnych przedziałach cenowych, tak żeby każdy mógł sobie wybrać smartfon dla siebie i żeby po prostu nie przepłacał. Nasz dzisiejszy bohater jest już troszeczkę znanym Wam urządzeniem, dlatego że tak naprawdę to jest Motorola Edge pięćdziesiąt Neo, tylko ubrana troszeczkę w firmowe ciuszki. Dlaczego? Dlatego, że Lenovo jest właścicielem Motorola i od jakiegoś czasu robi właśnie ThinkPhony, czyli takie biznesowe smartfony z przeznaczeniem właśnie dla korporacji, dla biznesu. Już jeden taki telefon testowałem, o, tutaj możecie go znaleźć. No i to już jest kolejny przedstawiciel tej linii. Bardzo fajny, bardzo ciekawy, aczkolwiek tym razem mam tutaj kilka wątpliwości, co ciekawe, których nie miałem przy tej Motorola Edge pięćdziesiąt Neo. Ale wynika to troszeczkę właśnie z tego, że tamten telefon jest cywilny, czyli tamten telefon jest dla zwykłych zjadaczy chleba i tam na przykład doskonałe zdjęcia jak na tą półkę cenową bardzo mi się podobały. Natomiast tutaj no, jest dokładnie ten sam zestaw obiektywów, zdjęcia <laughs> są dokładnie tak samo bardzo fajne, wręcz doskonałe jak na tą półkę cenową, ale w tym telefonie jednak chodzi o coś innego. Chodzi o zabezpieczenia, chodzi o pracę. No i ten procesor, który jest w tym telefonie, tak jak tam wystarczał i za cenę lepszych zdjęć byłem w stanie przymknąć oko na jego czasami tam jakieś minimalne przycięcia, tak tutaj boję się, że tej mocy obliczeniowej może być troszeczkę za mało. Dlaczego? Ten telefon, tak jak już powiedziałem, jest przeznaczony dla pracowników korporacji, dla firm. On kosztuje dwa dwieście bez złotówki, można go znaleźć na stronie Motorola. I najważniejsze w nim jest właśnie oprogramowanie firmowe, czyli pakiet Business Edition, który jest objęty trzyletnią gwarancją. Oczywiście ten telefon, tak samo jak ta cywilna wersja, ma pięć lat aktualizacji, więc tutaj jest doskonale. No i tak, ten pakiet Business Edition zapewnia bezdotykową rejestrację, pakiet ThinkShield z Moto Device Manager, czyli zdolnym zarządzaniem smartfonem, Moto Software Control, czyli coś, co pozwala zarządzać aktualizacjami przez pracownika I T i oprogramowaniem telefonów pracowników. Jest MotoSafe, pozwalający administratorom I T blokować i wyłączać urządzenia, jeżeli zostaną skradzione albo zgubione. Do tego jest pakiet Smart Connect, umożliwiający połączenie telefonu, tabletu i komputera.
i wykorzystanie na przykład aparatu smartfona jako kamerki internetowej. Uf. Czyli tych biznesowych rzeczy jest tutaj dużo, wszystko jest bardzo profesjonalnie i bardzo fajnie zrobione. Korporacje będą z tego telefonu zachwycone, tak mi się wydaje. No i też dlatego pewnie ten telefon kosztuje troszeczkę więcej niż jego cywilna wersja właśnie przez to oprogramowanie. Ale tak jak już mówiłem, to nie jest moje pierwsze zetknięcie z ThinkPhone'em i pierwsze urządzenie podobało mi się troszeczkę bardziej. Dlaczego? Dlatego, że tam był Snapdragon osiem Plus Gen jeden, czyli procesor topowy, albo przynajmniej ex-topowy, bardzo wydajny. A tutaj mamy ten MediaTek Dimensity siedem tysięcy trzysta, czyli procesor średniopółkowy. No i tak jak mówię, te wszystkie rzeczy, które są wykorzystywane w telefonie służbowym, wydaje mi się, że potrzebują troszeczkę większej mocy obliczeniowej. To jest moja jedyna wątpliwość dotycząca tego telefonu. To już nie przynudzam, tylko szybciutko opowiem Wam, jak tego telefonu mi się używało. A, jeszcze jedna rzecz bardzo ważna. Pudełko. Zobaczcie. To jest coś, nad czym warto się chwilę zatrzymać, dlatego że wszyscy teraz mówią pudełka, pudełka, Unia Europejska, brak ładowarek i tak dalej. No to patrzymy się tutaj. Jest etui, fajne, ale ja ten telefon nosiłem bez etui, dlatego że on jest doskonale wykonany. Szkoda by mi było pakować go w etui, no ale jak ktoś chce, proszę bardzo, może zapakować ten telefon w etui i uwaga, uwaga, co? Tak, ładowarka sześćdziesięcioośmiowatowa. Otóż <laughs> pamiętajcie, moi drodzy, to nie jest tak, że Unia Europejska zakazała, zakazała wrzucania ładowarek producentom telefonów. Jest tak, że po prostu musimy mieć wybór, tak? I musimy mieć możliwość kupienia takiej ładowarki, jeżeli nie ma jej w telefonie, ale to nie znaczy, że producent nie może wrzucić ładowarki do telefonu. Oczywiście wszyscy producenci wiadomo, jak robią, jak można zarobić więcej dodatkowo, no to, to czemu nie? I nie wrzucają tych ładowarek do telefonów, ale można, da się, tutaj ładowarka jest. Telefon zresztą ma też ładowanie bezprzewodowe. Dobra, koniec tego przydługiego wstępu i teraz szybciutko, na tyle na ile ja jestem zdolny do szybkiego opowiadania, opowiem Wam, jak tego telefonu mi się używa. Zaczynamy od budowy i tutaj tak jak w poprzednim ThinkPhonie, tak samo tutaj włókna aramidowe z tyłu, bardzo fajnie to wygląda, bardzo ładnie. Oczywiście wszystko jest na podobieństwo laptopów modeli ThinkPad X jeden Carbon, tak? Bo tak to mniej więcej wygląda. No i to jest fajne, miłe, jakoś się tam specjalnie nie brudzi, nie rysuje się. Bardzo, bardzo ładny telefon z napisem ThinkPhone, z tą charakterystyczną czerwoną kropeczką. Natomiast cała reszta jest dokładnie taka sama jak w Edge pięćdziesiąt Neo, czyli płaskie boki już z tworzywa, karta, dwie karty SIM, U S B C, dwa głośniki, nie będę dzisiaj puszczał muzyki, ale one grają całkiem przyzwoicie, przyciski i już telefon spełnia wszystkie militarne standardy, czyli osiemset dziesięć H, wszystkie procedury testowe, czyli upadek z wysokości jeden przecinek dwie dziesiąte metra, odporność na zanurzenie w wodzie oraz odporność na pył zgodnie z normą I P sześćdziesiąt osiem, działanie w ekstremalnych warunkach pogodowych od minus trzydziestu do sześćdziesięciu stopni przy wilgotności powietrza sięgającej dziewięćdziesiąt pięć procent. O, tak to producent wszystko określa. No i rzeczywiście ten telefon jest wykonany moim zdaniem doskonale. Jest niewielki jak na dzisiejsze czasy, jest lekki, sto siedemdziesiąt jeden gramów. Znowu kopiuj wklej i bardzo dobrze, sześć trzydzieści sześć cala, P O L E D, czterysta sześćdziesiąt dwa P P I, odświeżanie do stu dwudziestu herców, H D R dziesięć plus, jasność maksymalna trzy tysiące nitów, płaski. Różnica to jest szkło ochronne, tutaj jest Corning Gorilla Glass siedem i, czyli mocniejsze, tam w tej cywilnej wersji jest Corning Gorilla Glass trzy. Płaski ekran, tak jak już powiedziałem, z naklejoną bardzo fajną folią, która absolutnie nie odchodzi, z równymi ramkami z każdej strony. Doskonale tutaj wszystko widać, bardzo dobrze się tego telefonu używa. Działa dwuklik, działa czytnik linii papilarnych, który jest optyczny, a nie ultradźwiękowy, więc troszeczkę dłużej trzymamy palec, ale wszystko ładnie się odblokowuje i oczywiście jest tak samo odblokowywanie twarzą. O, musiałem przybliżyć swoją twarz i teraz już działa bardzo szybko, także tutaj nie ma żadnego problemu. I uwaga, tada, tak samo jak w tamtej motce jest Always on Display, nie takie sometimes, czyli które gaśnie po dziesięciu sekundach, ale jest zwykły, normalny Always on Display. W ustawieniach szybciutko jeszcze pokażę, jak to wygląda, ale też tutaj nie ma jakichś specjalnych cudów. Tu mam ustawienia, tu jest wyświetlacz, kolory żywe, promienne albo naturalne z temperaturą, więc sobie tutaj wszystko dostosowujecie, jest częstotliwość odświeżania. Automat sześćdziesiąt albo sto dwadzieścia, to nie jest ekran L T P O, czyli tutaj jeżeli automat to przeskakuje pomiędzy sześćdziesiąt a sto dwadzieścia, podświetlenie nocne, zapobieganie migotaniu i tak dalej, i tak dalej. Tutaj sobie o, przestawimy od razu wygaszacz ekranu. W sumie wyświetlacz pierwsza klasa. Działanie i oprogramowanie, tak jak już mówiłem, MediaTek Dimensity siedem tysięcy trzysta. W tym Edge pięćdziesiąt Neo sprawdza się doskonale. Tutaj w takich cywilnych zastosowaniach tak samo jest wszystko bardzo dobrze. Na moje oko troszeczkę więcej jest jakichś przycięć. Być może to jest kwestia właśnie tego cięższego oprogramowania tych wszystkich rzeczy, których nie ma tam w cywilnej wersji. Najwięcej tych przycięć można zauważyć tutaj w aplikacji aparatu. Widzicie, to nie jest takie jakoś specjalnie płynne. Tutaj ta animacja na przykład Za pierwszym razem nie, za drugim razem już była bardziej płynna. Natomiast no, co do zasady, wszystko bardzo fajnie się tutaj dzieje, wczytuje się, już sobie wczytamy jakąś zakładkę, żeby nie było. Proszę bardzo, powiadomienia schodzą, jak widzicie. Tu się wszystko przewija, wielozadaniowość jest w miarę, czyli też całkiem, całkiem moim zdaniem. No, rozmowy telefoniczne bardzo dobre, oczywiście jest pięć G, działanie N F C bez zastrzeżeń, G P S tak samo bez zastrzeżeń. O, to tak to wygląda. Teraz biznesowa część oprogramowania, o tym już mówiłem, natomiast cywilna to jest tak samo jak wszystko w innych Motorolach, na przykład, proszę bardzo, latarka, jest Family Space, strefa gier, możliwość personalizacji, czyli tutaj możemy sobie wejść w ustawienia, motywy, czcionka, tapety, no mnóstwo tego jest, więc naprawdę tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Nie ma aplikacji śmieciowych poza jedną. Poza jedną tutaj jest One Weather, coś takiego, natomiast oprócz tego nie było tutaj żadnych śmieci. Co dziwne, tego nie można odinstalować. Jest na stałe, no ale można wstrzymać albo można korzystać. W sumie pogoda tutaj dobrze się pokazuje, więc też nie mam z tym jakoś specjalnie żadnego problemu. Szybciutko zdjęcia, filmy, zestaw obiektywów taki sam jak w Edge pięćdziesiąt Neo, czyli główny pięćdziesiąt megapikseli, światło jeden osiem z optyczną stabilizacją obrazu. Jest obiektyw tele dziesięciomegapikselowy z trzykrotnym optycznym zoomem i też z optyczną stabilizacją obrazu, szeroki kąt trzynaście megapikseli, selfie trzydzieści dwa megapiksele. No i w tamtym telefonie bardzo mi się podobał ten zestaw, tutaj dokładnie jest tak samo. Bardzo fajne zdjęcia, jak na tą klasę cenową oczywiście. Jest zwolnione tempo, jest film, nagramy film w cztery K i z przodu, i z tyłu, zdjęcia, tryb portretowy, nocne zdjęcia, tryb profesjonalny, no i tutaj więcej podwójny zapis, fotobudka, no jest się e, czym pobawić, jest skaner, jest podwójny zapis zdjęciowy i e, wideo. Jakość zdjęć jest fajna, już pokazuję, bo tych zdjęć sobie tutaj e, narobiłem troszeczkę. Idziemy sobie tutaj zdjęcia na tym urządzeniu. Proszę bardzo, kot pięknie pozujący. Ilość szczegółów fajna. Te zdjęcia są dosyć mocne, jeżeli chodzi o kolory. No ale mi się to podoba. Najważniejsze, że o, tych szczegółów jest mnóstwo. No i zobaczcie. Tutaj nie ma się do czego czepiać. Tryb portretowy, zobaczcie ładnie tutaj pierwsze tło, pierwszy plan ostry, z tyłu już jest rozmycie.
Trzykrotny obiektyw tele to jest, no i też naprawdę jakość jest bardzo fajna. Selfie, proszę bardzo, w trybie portretowym. Ładne odcięcie. Zdjęcia nocne też są bardzo fajne. Też mają dużo szczegółów. Więc tutaj no, nie ma się czego czepiać, naprawdę. To jest zdjęcie zwykłe, to jest w trybie nocnym, czyli jest rozjaśniony, ale też bez przesady. Proszę tutaj. No więc tak jak zdjęcia tam mi się bardzo podobały, tak samo zdjęcia tutaj też mi się bardzo podobają i tutaj nie mam na co narzekać. Podobnie jest z filmami, to ja już nie gadam. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. jeden, dwa, trzy, witam. Zaczniemy sobie od nagrania w cztery K, które można zrobić w szerokim kącie. No to to jest plus, natomiast no nie można się przerzucić na obiektyw główny. Trzeba takie nagranie zapauzować, o, bo podjechać możemy do zero dziewięćdziesiąt dziewięć i w tym momencie jesteśmy na obiektywie głównym, a stąd można się przerzucić. To jest dwukrotne przybliżenie, a tutaj trzykrotne, czyli na obiektyw tele.
Dzień dobry, a jakby ktoś chciał, to może też nagrać selfie w rozdzielczości cztery K. O. I to by było na tyle. Kłaniam się. Co nam jeszcze zostało? Bateria. No więc dokładnie tak samo jak w tamtym telefonie, taka sama bateria, takie same ogniwo, cztery tysiące trzysta dziesięć miliamperogodzin, ale tak tam mi nie przeszkadzała ta jej mała objętość, mała pojemność baterii, bo i tak ten telefon wytrzymywał mi od rana do wieczora albo do następnego dnia rana. Nie ma, nie było tutaj żadnego problemu, bardzo szybko się ładuje, sześćdziesiąt osiem watów, jak widzicie, jest tak samo ładowanie bezprzewodowe piętnastowatowe, więc tu tutaj nie ma żadnego problemu. Tak, w telefonie służbowym, który, e, chyba co do zasady jest obciążany częściej, no to wydaje mi się, że ta bateria może nam gdzieś tam siadać, jak cały czas mamy podłączony ten telefon gdzieś, jakieś komunikatory, jak cały czas na nim siedzimy, obliczamy, coś robimy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No to chyba chciałbym, żeby akurat w takim telefonie ta bateria była troszeczkę większa i myślę, że przy używaniu takim cięższym, służbowym, no to niestety ten telefon trzeba gdzieś tam będzie jakoś w ciągu dnia podładować. Czyli co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? Telefon jest mały, zgrabny, bardzo dobrze wykonany, ma oprogramowanie świetne, dostosowane do zadań biznesowych i zapewne też kosztuje troszeczkę więcej niż cywilna wersja. Moją jedyną wątpliwość wzbudza jego moc obliczeniowa, czyli procesor. Myślę, że tutaj przydałaby się troszeczkę większa moc, troszeczkę lepszy procesor i co za tym idzie też troszeczkę większa bateria. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!